Czy Pet Simulator X zostanie usunięte? Co prawda gra ma około 1,5 roku, ale już nieraz zdarzało się tak, że twórca robi inną grę, to przestaje aktualizować to, co zrobił na początku. A jak pewnie słyszeliście, Preston pracuje nad nową grą. Czy to oznacza, że całkowicie zaprzepaści to, co zrobił w Pet Simulator X na rzecz nowej gry? Czy będą jeszcze nowe aktualizacje? Na to i na wiele innych pytań odpowiem w dzisiejszym odcinku. Ale na samym początku chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom, które zostały moimi wspierającymi, oto oni, bo dla mnie to serio bardzo dużo znaczy. Zwłaszcza teraz, gdy uderzyłem mocno w YouTube'a i zbieram na kamerę, żeby móc wam dać jeszcze lepszą jakość.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Dlatego, drogi widzu, jeżeli chciałbyś zostać wspierającym, poniżej masz link. I zamiast wydać 5 zł na jakiegoś energetyka raz w miesiącu, to możesz o takiego pieniążka wysłać na przykład mi. Bardzo się ucieszę.
Shut up and take my money.
W internecie od kilku tygodni tak naprawdę latają różne zdjęcia i filmiki potwierdzające to, że Preston tworzy coś nowego. Ale czy to oznacza, że budując jedną rzecz trzeba zniszczyć drugą? Zwłaszcza, że Pet Simulator X nie jest jak PS2, która za przeproszeniem wykitowała po 2 tygodniach, tylko jest to projekt, w który grają naprawdę miliony osób. Dowodem na to jest każda duża aktualizacja. W momencie, gdy wprowadza Preston coś nowego do tej gry, to serwery są tak przeciążone, że czasami nawet kilka dni potrzeba, żeby to wszystko naprawić. Co tak naprawdę świadczy tylko i wyłącznie o tym, że ludzie kochają tę grę i grają w nią non-stop. Czy porzucenie tak wielkiego projektu, jakim jest PSX, na rzecz nowej gry miałoby sens? No moim zdaniem nie, bo jeżeli masz coś dobrego, co przynosi ci kupę pieniędzy, to nawet jak chcesz stworzyć coś nowego, to nie porzucasz czegoś tak wielkiego. Jak w ogóle miałaby się nazywać ta nowa gra? No i wszystko wskazuje na to, że jeżeli w ogóle ona się ukaże, to będzie nazywała się Pet Simulator Z. No i teraz, widzu, pewnie zapytasz,
Dlaczego Pet Simulator Z?
no i odpowiedź tutaj jest w sumie prosta. Bo na Robloxie jest bardzo dużo podróbek PSX-a, które właśnie nazywają się PSZ. I wyobraźcie sobie, że twórca, czyli Preston, robi teraz taki ruch, że wypuszcza naprawdę grę, która nazywa się Pet Simulator Z i tym samym eliminuje całą konkurencję podróbek. No ma to sens, co nie? Swoją drogą mam jeszcze dwa ogłoszenia. Po pierwsze, taka nowa koszuleczka jest do kupienia w sklepie, a jeżeli używacie Instagrama, w opisie też jest link, bo ostatnio naprawdę wielu z was pisze do mnie, czy mam czas pogadać i tak dalej, a ja bardzo dużo relacjonuję tam na Instastory, więc wchodząc na takie Instastory możecie wiedzieć, co robię w danym momencie i na przykład wiecie, że nie mam je w domu i teraz nie mogę z wami pograć, popisać ani. No, ale koniec takiego biadolenia. Wszystkie linki w ogóle macie w opisie, więc zajrzyjcie tam sobie. Jeżeli w ogóle chcecie też otrzymać peta, to napiszcie, że chcecie peta w komentarzu, widzowie. A na 25 tysięcy pamiętajcie, że rozdaję tutaj to ciasteczko. Więc jeżeli chcesz dostać takie ciasteczko, pamiętaj o zostawieniu subskrypcji z dzwonkiem i zostawieniu swojego niku w komentarzu. No bo bez tego ani ruch.
Przejdźmy sobie w ogóle do tego, co w ogóle wyciekło do sieci i co już wiemy o nowej grze. 16 stycznia pojawiło się takie właśnie coś na Twitterze od RBXG Leaks. Swoją drogą ten gościu ma zawsze informacje o tym, co wychodzi wcześniej, więc polecam go obserwować. No i dodał takie zdjęcie z napisem New Game Coming Soon, czyli czy nowa gra nadchodzi? I tutaj powinna zapalić nam się pierwsza lampka. Bo jeżeli już ktoś taki o tym wspomina, to musicie wiedzieć, że naprawdę jest coś na rzeczy. No i dał tutaj też link do YouTube'a, w którego jak klikniemy, przenosi nas na coś takiego. No i co my tutaj mamy? Po pierwsze Preston, który mówi, że coś bardzo wielkiego nadchodzi do PSX-a. Ale jako że to było dawno i nie wyszło wtedy do PSX-a, to wszyscy zaczęli twierdzić, że wychodzi nowa gra. No i jakoś na początku zeszłego roku Preston, a w sumie to Big Games, zaczął tworzyć nową grę, która nazywa się Back to Back. No i pod koniec zeszłego roku zmieniła ona nazwę na Pet Simulator Z. Jeszcze ten napis, żeby mieć zamknięte oczy, no mówcie co chcecie, ale ja lubię takie gierki i mega mnie to jara. Swoją drogą mega się zastanawiam, co byście teraz zrobili, gdyby wyszła nowa gra. Czy powiedzielibyście, nie gram już w Pet Simulator X, bo to jest stare i wolę grać w coś nowego? Czy raczej byście powiedzieli, nie interesują mnie nowości, ja chcę grać w mojego PSX-a, bo mam huge'a, mam ekskluzywy i w ogóle gierka jest kozacka. A oto kilka rzeczy, które wiemy o tej aktualizacji, że tak wyglądałyby w ogóle jajka niektóre i co jest bardzo świetne, to jakiś, nie wiem, może czat, nie mam pojęcia, co to jest. Waluta, którą już mamy. Jakiś plusik to mi w ogóle przypomina jakieś takie, nie wiem, życie? To nie mam pojęcia, co to mogłoby być. Łapka, symbol Pet Simulator X, symbolizująca zwierzaczki, więc naprawdę serio jest coś na rzeczy, widzowie. Tutaj mamy jakąś gwiazdkę, kompletnie nie wiem, czego się spodziewać. Aha, i to symbolizuje w ogóle siłę petsów. Ej, mówcie co chcecie, taki system naprawdę byłby fajny. Tu mamy coś jak w Huge Petach, czyli jeżeli jest nie wiadomo jaka siła i enchanty, patrzcie, to są enchanty od 1 do 5. Mówcie co chcecie, czegoś takiego brakuje w aktualnym PSX-ie. Tutaj już trochę znajomy widok, znowu enchanty. No i tutaj mamy całe pet inventory. Rozumiem, że na dole widząc jajka, to albo może być ile mamy jajek, albo łączna siła naszych wszystkich jajek. W ogóle menu jest takie w sumie ładne, troszeczkę inne, no ale tego mogliśmy się spodziewać, że będzie inne, ale moim zdaniem bardzo na plus. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, jak będzie wyglądać nowy shop, tabliczki do sklepów na Trading Plazie. I tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, bo rozumiem, że to będą Game Passy i patrzcie na krytyczne ciosy. Szansa na lepsze enchanty, szczęśliwe jajka, więcej enchantów, więcej diamentów i silniejsze petsy. To wszystko będzie tak naprawdę w kilku tak jakby jakościach, tu jest to nazwane tierami, tier pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Oczywiście oznacza to siłę, moc po prostu jaka będzie. I tu już na piątym poziomie wygląda fajnie, ale zobaczcie to. Tier szósty.
Oprócz wcześniej wymienionych rzeczy będzie też sprint i jakaś szczęśliwa dłoń, cokolwiek to znaczy, może coś związanego z lepszym lootem. Na koniec pojawiło się też kilka zdjęć starych i nowych petsów, jak aktualnie mają wyglądać. <laughs> Także jak widać, praktycznie niczym nie będą się one różnić od tego, co mamy teraz, no po prostu będzie to troszeczkę lepiej opakowane. Wcześniej jeszcze wyciekło takie zdjęcie, które tak naprawdę nie wiem, co może opisywać, bo wygląda to trochę jak Trading Plaza, trochę wygląda jak shop. Mamy tutaj fontannę, która jest praktycznie 1 do 1 odzwierciedleniem tego, co mamy aktualnie w PSX-ie. Mamy budynki, które są no idealnie takie same. Na przykład ten budynek wygląda jak wejście do Hardcore Worldu. Nawet balony są takie same. Tutaj deska nawet wygląda tak samo. Co prawda tu mamy troszeczkę zmienione, bo plecak jest troszeczkę inny. To nawet nie mam pojęcia, czym może być, ale reszta wygląda tak samo. No i widzę też tutaj nową walutę. I coś, o czym kompletnie nie mam pojęcia, bo sami spójrzcie na to. Widzimy tutaj naprawdę wiele rzeczy, wiele lokacji. Widzimy wulkan, widzimy kolejki, widzimy górę lodową. Tam jest w oddali w ogóle jakaś pustynia i tak naprawdę jest to zlepek wielu, wielu rzeczy. Tutaj mamy też taką ścianę, co oznacza, że aby dojść na pustynię, będzie trzeba odblokować to pewnie za walutę, jak mamy, tak jak dotychczas. Jednak to, co właśnie widzimy, to jest dla mnie jedna wielka niewiadoma i kompletnie nie mam pojęcia, co to może być. I pewnie wielu z was zastanawia się w ogóle, kiedy to będzie dodane, ta nowa gra PSZ. No i tak szczerze wam powiem, że wydaje mi się, że nie prędko. Myślę, że tak z rok jeszcze minimum będzie sobie żyło PSX na bardzo dobrym poziomie. Bo tak jak wcześniej wspomniałem, jest tu naprawdę wielu, wielu graczy, a z każdą aktualizacją wydaje mi się, że tych graczy jednak przybywa, a nie ubywa, co działa na korzyść tej gry. Także wydaje mi się, drodzy widzowie, że na dzień dzisiejszy możemy być spokojni, nie musimy się martwić, czy nasza kochana gra umrze. Jednak możemy być w zupełności pewni tego, że nadchodzi coś nowego. Pamiętajcie, żeby w komentarzu zostawić swój nick, jeżeli chcecie wygrać Huge Peta na 25 tysięcy subów. Jeżeli chcecie jakiegoś ekskluzywa, napiszcie, że chcecie. I subujcie, bo lecimy po 25 tysięcy. Dobra, drogie kianeczki węgorza, myślę, że na dzisiaj to tyle. Tu macie inne filmiki. Cześć i czołem, pa!